Jak?
Weź bardziej w lewo, musisz złapać światło.
Niko? Wielkie pożegnanie kochanki dajesz. Kamera!
Idzie!
Akcja!
Zamknij oczy.
Dlaczego?
Nie mogę, jak się gapisz.
Dawid, czy ja się mogę podobać?
Chodzi o Niko.
Myślę, że on jest w stanie to zagrać.
A jak chcesz niby go przekonać? Co, pójdziemy z pornosem na egzamin?
To nie porno, to rewolucja.
Masz jakąś dziewczynę? Chłopaka? Weź jej nie blokuj.
Chodzi o to, że ona jest mi zbyt bliska.
Nie ma czegoś takiego jak za blisko. Może po prostu powinniście zrobić coś, czego jeszcze nigdy razem nie robiliście, co? Nic.
Niko, ja nie chcę być twoim obowiązkiem.
Ale jesteś!
Przestań machać tymi rękami!
Przeżyjmy te wakacje tak, żeby nigdy o nich nie zapomnieć.